Witam kochani w kolejnym spotkaniu. O, tym razem dobrnęliśmy już do zadań. Zrobimy sobie kilka przykładowych zadań, żeby obliczyć parametry czy wartości te, o których żeśmy sobie mówili na lekcjach wcześniejszych. Zacznijmy od najbardziej trywialnego zadania, z którym możecie się spotkać, takiego najłatwiejszego, najprostszego. Wykorzystamy sobie ten wzór do tego zadania, a mianowicie zadanie brzmi: <clears throat> mamy dwie szklanki wody o tej samej pojemności, tak, w których jest taka sama ilość wody. Jedna woda ma temperaturę 26 stopni Celsjusza, a druga ma 44 na przykład stopnie Celsjusza. Jaka będzie temperatura po zmieszaniu się tych dwóch szklanek? Czyli wrzucimy wszystko do większego naczynia. Tę wodę tu, tę tu. Dostaniemy jakąś tam większą objętość wody, dokładnie dwukrotnie taką samą. Pytanie brzmi, jaka będzie temperatura końcowa takiego układu? No i korzystając z naszego wzoru, który mamy tutaj powyżej, piszemy, że temperatura końcowa to będzie T1, to jest nasza temperatura pierwsza, to jest nasza temperatura druga, to się równa 26 stopni Celsjusza plus 44 stopnie Celsjusza podzielone przez 2, a to się równa 26 i 44, to jest 70, czyli mamy 70 stopni Celsjusza podzielone przez 2, więc nasza temperatura po zmieszaniu się tych dwóch szklanek z wodą będzie wynosić równo 35 stopni Celsjusza. Koniec zadania. Teraz zróbmy sobie zadanie podobne, ale mamy różne naczynia, tak? Czyli mamy jakieś naczynie większe, tak, o masie, w którym jest woda o masie M1 równej, dajmy na to 24 stopnie Celsjusza. Przepraszam, nie o masie, jest o masie niech będzie 800 ml.
Tak, i o temperaturze T1, dajmy na to 24 stopnie Celsjusza. Mamy też drugie naczynie, naczynie mniejsze, w którym też jest ciecz, woda w tym wypadku, o masie, zrobimy sobie jakąś małą, mniejszą masę, ale większą temperaturę. Niech to będzie o masie 100 ml i o temperaturze, o niech będzie 90 stopni Celsjusza. Więc mamy takie założenia. Przelewamy mniejszą ilość wody do większego naczynia i pytanie brzmi, jaka będzie końcowa temperatura po wlaniu tej wody do większego naczynia, jaka będzie końcowa temperatura takiego układu. No i korzystamy z naszego wzoru. Już nie musimy się tutaj dużo napracowywać. Robiliśmy to na lekcji poprzedniej. I podstawiamy, tak? Czyli nasza temperatura końcowa to będzie M2. O, tutaj od razu przypominam, że zamieniamy mililitry na kilogramy, tak? 100 mililitrów to jest 100 gram wody, więc to będzie 0,1 kg. I tutaj analogicznie M1 800 ml to się równa 800 gram, a to się równa 0,8 kg. Tak? Musimy pamiętać zawsze, że jak są czasami właśnie takie podchwytliwe w zadaniach wartości, jak mililitry, jak gramy, to musimy wszystko sprowadzić do jednostki, która funkcjonuje w układzie SI, a w tym wypadku jest to oczywiście kilogram. No i podstawiamy. <clears throat> M2, czyli to jest 0,1 razy T2, to jest 90, tak, dodać M1 to jest 0,8 razy T1 to jest 24. Już jak zauważyliście, nie piszę jednostek, bo to jest bez sensu. Wyprowadziliśmy sobie jednostkę na lekcji poprzedniej. Wzór mamy podany, więc podstawiamy tylko już gotowe wartości. I dzielimy to przez M1 plus M2. M1 to jest 0,8, a M2 to jest 0,1. Ok. A bierzemy do ręki kalkulator i dostajemy szybciutko 0,1 razy 90, bez sensu. Dostajemy 9, zresztą faktycznie można było to szybciej uprościć. Dodać 0,8 razy 24.
19,2 podzielone przez 0,9. Dalsza część, teraz już sobie tutaj też dodamy szybciutko, czyli mamy 9 dodać 19,2 podzielone przez 0,9 to się równa 31,3. 31,3 stopnia Celsjusza, bo tutaj o takich stopniach mówimy. Proszę. Zadanie miłe, łatwe i przyjemne teraz, kiedy już mamy wzór, więc naprawdę jeżeli takie zadanie dostaniecie, to nie będziecie w ogóle w żaden sposób zaskoczeni. Ok, teraz sobie to muszę przygotować tablicę. Teraz sobie zrobimy <clears throat> zadania na wzory, które żeśmy sobie wyprowadzili również na lekcji poprzedniej. <clears throat> Zrobimy sobie trzy zadania, ale co ciekawe, będziemy bazować na doświadczeniu, które wykonaliśmy sobie przy okazji wyznaczania ciepła właściwego wody. Będziemy starać się używać tych samych parametrów, czyli tej samej ilości wody, tej samej mocy czajnika, który tutaj miałem. A potem już omówię. Jak ewentualnie byście chcieli spróbować w domu, to też będziecie mogli sobie to ładnie przeliczyć. Ok. Czyli mamy, dajmy na to, chcemy policzyć naszą moc, a to będzie masa razy ciepło właściwe razy przyrost temperatury podzielone przez czas. Zadanie może brzmieć: <clears throat> jaką moc musi mieć czajnik, aby podgrzać? Pamiętamy, używamy naszych, myśmy mieli 330 ml wody w tej butelce. Czyli zadanie brzmi, czas nam się grzało, to w czasie nam się to zagrzało 56 sekund, tak, o ile pamiętamy dobrze, jeżeli pamiętam dobrze, dobrze pamiętam, 56 sekund było. I temperatura naszej wody tutaj otoczenia było T1, to było 20 stopni Celsjusza, więc zadanie brzmi, jaką czajnik powinien mieć moc, aby zagotować 330 ml wody w czasie 56 sekund.
Wody o temperaturze początkowej 20 stopni Celsjusza. Taka powinna być treść zadania. Czyli podstawmy sobie od razu ten nasz wzór. Również już nie tracimy na pisanie jednostek, bo wiemy, że ta jednostka jest dobra, wyprowadziliśmy sobie ją. Wy oczywiście możecie pisać za każdym razem, kiedy chcecie. Ale jeżeli napiszecie ten wzór, a napiszecie obok od razu wyprowadzenie jednostki, to potem na każdym sprawdzianie już każdy nauczyciel wam to uzna. Więc podstawiamy. Masa to jest 0,33. Tak, pamiętamy, że zamieniamy to na kilogramy. Tak, 0,33 razy 4200. Już wprowadzamy nasze ciepło takie, jakie mamy w książce. Wartość naszego ciepła właściwego, jakie mamy w książce. Delta T była oczywiście, delta T to była 100, bo chcemy zagotować wodę, minus 20 stopni Celsjusza, czyli to jest 80 stopni Celsjusza. Czyli tutaj mamy razy 80, no i podzielone przez nasz czas, czyli 56 sekund. Okay? Sprawdźmy, co nam tutaj ciekawego wyjdzie. 0,33, 330 ml razy 4200 razy 80 podzielone przez 56 to się równa. O, popatrzcie. Ciekawa wartość nam wyszła. 1980 watów. A nasze założenie było, jak robiliśmy doświadczenie, pamiętacie, że jak przeczytałem z tabliczki znamionowej czajnika, czajnik miał 2000 watów. Proszę, mamy 20 watów różnicy. Ta różnica pewnie wynika z tego, że nam wyszło inne ciepło właściwe, o troszeczkę wyższej wartości. Stąd jest różnica w wyniku. Ale to jest tak mały błąd w naszym wyniku, że możemy całkowicie tutaj uznać to za bardzo prawidłowo wyliczone zadanie. Tak, 1980 w przybliżeniu od razu piszemy, że jest to 2000 watów, tak? Czyli taki czajnik powinniśmy sobie zakupić, żeby, czy tam zdobyć, aby takie parametry żeby mógł nam zagotować wodę o takich parametrach. Ok. Zróbmy sobie zadanie drugie z tym samym wzorem, jaki może się nam trafić, więc podobne. W tym wypadku poszukamy sobie czasu. Czas to było masa razy ciepło właściwe razy delta T, tak, podzielone przez moc. Ok?
Dobra. No i analogicznie tak samo. Zadanie brzmi, w jakim czasie zagotujemy 330 ml wody o temperaturze początkowej 20 stopni Celsjusza, jeśli dysponujemy czajnikiem o mocy 2000 W. Tak brzmi treść zadania. A więc proszę bardzo, podstawiamy. T równa się masa, czyli już wiemy, że to jest 0,33 na kilogramy, razy ciepło właściwe 4200 razy nasza delta T 80 podzielone przez moc, czyli podzielone przez 2000. I liczymy. 0,33 razy 4200 razy 80 podzielone przez 2000 równa się. Mi wyszło na kalkulatorze dokładnie 55,44 sekundy. 55,5 sekundy. Proszę bardzo, zobaczcie. Zgadza się? Widzicie, jak te zależności ze sobą pracują? Tak właśnie jest. Mamy zadanie, mamy wzór, konkretne dane, konkretny wynik, tak? 55,5 sekundy, tam jest 56. Różnica nieznaczna kompletnie, więc mamy prawidłowo policzone zadanie. Teraz sobie zrobimy zadanie następne jako przykładowe. A mianowicie to obliczymy sobie naszą masę wody, którą chcemy zagotować. Masa wody. Masa wody to było moc razy czas podzielone przez ciepło właściwe razy delta T. Tak? Taki mieliśmy wzór, który znamy. A treść zadania brzmi: jaką masę wody zagotuje czajnik o mocy 2000 W w czasie 56 sekund wody o temperaturze 20 stopni. Tak? Czyli jaką masę wody, która ma wartość początkową 20 stopni Celsjusza, zagotuje czajnik o mocy 2000 W w czasie 56 sekund. Tak może brzmieć treść zadania, tak? No to podstawimy sobie, moi drodzy.
Jedziemy. Moc. Tam nasza moc umowna czajnika z tabliczki spisana była 2000 W, więc wpisujemy 2000 razy czas 56 sekund podzielone przez 4200 razy 80, nasza delta T, 80 stopni Celsjusza, to się równa. I sobie policzmy. 2000 razy 56 to daje nam taką fajną cyfrę 112 tysięcy, a z kolei 4200 razy 80 daje nam też fajną cyfrę 336 tysięcy. To sobie już od razu upraszczamy i dzielimy 112 przez 336 podzielone przez 336, a to się równa 0,33, 333 dokładnie kilograma, tak? 0,333 kilograma. O, już nie mam tej butelki. Jeżeli zamieniamy to na litry, to będzie z automatu 0,333 litra, a to nam daje, pamiętacie tą buteleczkę, ile ona miała? 330 ml. Dokładnie taki wynik dostaliśmy. 330 ml, żeby dokładności stało się zadość w przybliżeniu. 330 ml. Taką mieliśmy buteleczkę i tak nam to zadanie elegancko tutaj wyszło. Omówiliśmy sobie przykładowe zadania, z którymi możecie się spotkać. One będą mogły mieć różną formę, będą mogły być prostsze, nie będzie musiało być wcale tyle parametrów, będzie mogło być mniej parametrów. Wszystko zależy od podręcznika czy od nauczyciela, który będzie Wam zadania zadawał. Ale myślę, że to jest 5 takich przykładowych zadań, z którymi najprawdopodobniej się spotkacie. A myślę, że będziecie w tym momencie przygotowani, że no, nie będzie Wam grozić jakiś szok czy zaskoczenie. Tak? Więc <laughs> myślę, że spokojniutko policzycie każde zadanie, które będzie Wam dane, które przeczytacie w książce czy w zeszycie ćwiczeń. Na tą chwilę z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo. No, zapraszam na lekcję następną.